Weronika Kotowska.
Agata Bąk. Witamy Państwa w kolejnym wydaniu Gimnazjalnych Wiadomości. Tym razem opowiemy Państwu, co ciekawego działo się w naszej szkole w październiku.
Zaprosimy Państwa do obejrzenia relacji z pielgrzymki do Częstochowy na 14. zjazd Rodziny Szkół imienia Jana Pawła II. Zobaczycie, w jaki sposób społeczność naszej szkoły uczciła Dzień Edukacji Narodowej, a także pokażemy Wam, jak gimnazjaliści potrafią kreatywnie i mądrze spędzać swój czas wolny. Zapraszamy!
Zapraszamy! W pierwszych dniach października odbył się już 14. zjazd Rodziny Szkół imienia Jana Pawła II w Częstochowie. Na Błoniach Jasnogórskich zgromadziło się ponad 20 tysięcy pątników z ponad 500 szkół noszących imię Wielkiego Polaka. Jasnogórski szczyt zdobiło blisko 400 sztandarów, wśród których nie mogło zabraknąć również sztandaru naszej szkoły. Przedstawiciele społeczności szkolnej wyruszyli na Jasną Górę w czwartkowy poranek. O przebiegu wycieczki opowie uczestniczka Katarzyna Kozera.
Dnia 9 października odbył się 14. Zjazd Szkół imienia Jana Pawła II w Częstochowie. Pojechaliśmy tam pod opieką księdza Marka Wysockiego, siostry Eweliny Sprada, pani dyrektor Renaty Faluty-Kaszubowskiej, pani Elżbiety Bender, pana Darka Rozwadowskiego. Cała grupa udała się na Jasnogórskie Wały, gdzie zgromadziło się ponad 25 tysięcy pątników z przeszło 500 szkół noszących imię Jana Pawła II. Nasi uczniowie brali czynny udział we mszy świętej, nieśli dary i czytali. Sama zaś msza święta została odprawiona pod przewodnictwem arcybiskupa Celestino Migliore, nuncjusza apostolskiego w Polsce. Tegoroczna pielgrzymka nosiła słowa naszego świętego rodaka: świętymi bądźcie. Wszyscy pochylili się nad tym wezwaniem, które niegdyś kierował do młodych Jan Paweł II. To spotkanie było również podziękowaniem za beatyfikację patrona naszej szkoły. Na zakończenie Eucharystii wszyscy złożyli akt zawierzenia Matce Bożej Jasnogórskiej. Następnie uczniowie mogli samodzielnie zwiedzać Jasną Górę. Na koniec udali się do bazyliki, by spotkać się z Maryją w jej cudownym wizerunku Matki Boskiej Częstochowskiej. W sercu każdego pielgrzyma ten obraz pozostanie na zawsze. Przepełnieni radością wyruszyliśmy do Kowalewa Pomorskiego o godzinie 16. Droga do domu, choć długa, nikomu się nie nużyła. Śpiewaliśmy i tańczyliśmy pomimo zmęczenia. Dla każdego była to niezapomniana i wartościowa pielgrzymka.
Tradycyjnie 13 października jest dniem, w którym obchodzimy święto szkoły. Tego dnia nie ma typowych lekcji. Uczniowie uczestniczą w uroczystej mszy świętej oraz zajęciach wychowawczych związanych z osobą Jana Pawła II. Jest to również okazja do świętowania Dnia Edukacji Narodowej. O tegorocznych obchodach opowie nam wicedyrektor szkoły pani Agnieszka Kilińska-Piotrkowska.
W dniu 13 listopada 2014 roku obchodziliśmy w naszej szkole Święto Gimnazjum imienia Jana Pawła II w Kowalewie Pomorskim. Ten wyjątkowy poniedziałek rozpoczęliśmy od mszy świętej, którą odprawił ksiądz Marek Wysocki. Nabożeństwo odbyło się w hali sportowej, w której zbudowano ołtarz. Katecheta w swoim kazaniu nawiązał do fascynacji Jana Pawła II teatrem. Przypomniał nam, że papież widział w teatrze wielką wartość artystyczną, filozoficzną i etyczną. Następnie młodzież wraz z wychowawcami pogłębiała swoją wiedzę o patronie szkoły podczas lekcji wychowawczych. Każda klasa w inny sposób realizowała zagadnienia programu wychowawczego szkoły dotyczące Jana Pawła II. Były prezentacje multimedialne, wspólne oglądanie filmów, wykłady, pogadanki, konkursy wiedzy i inne atrakcje. O godzinie 11 ponownie wszyscy spotkaliśmy się w hali, gdzie nastąpiło zaprzysiężenie samorządu uczniowskiego i ślubowanie uczniów klas pierwszych. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej uczniowie złożyli pracownikom szkoły serdeczne życzenia. Pedagodzy otrzymali nagrody dyrektora szkoły oraz burmistrza miasta Kowalewa Pomorskiego.
Ponieważ dobiegł końca drugi miesiąc nauki, postanowiliśmy zapytać pierwszoklasistów, jak podoba im się w naszym gimnazjum. Sondę przeprowadzili nowi dziennikarze, chłopcy z klasy pierwszej B. Zapraszamy.
Czy podoba Ci się w naszej szkole?
Bardzo mi się podoba. Jest dużo, dużo różnych przedmiotów, można się wszystkiego nauczyć.
A co byś chciała zmienić w naszej szkole?
Praktycznie nic. Mi się podoba tak, jak jest.
Dobrze, dziękuję.
Czy możesz rozwijać swoje pasje w gimnazjum?
Mogę rozwijać swoje pasje, ponieważ jest bardzo dużo ciekawych przedmiotów i dużo kółek, na które uczęszczam.
Dziękuję.
Czy czujesz się bezpiecznie w naszej szkole?
No, można się czuć bezpiecznie.
A czemu?
Nie, wszędzie nauczyciele to kamery, wszystko.
Dobrze, dziękuję.
Jak się czujecie w nowej szkole? Bardzo dobrze. A możecie rozwinąć tą wypowiedź?
Atmosfera dobra, nikt nie przeszkadza. Git.
Plusy. Dziękuję.
W poniedziałek, 20 października, odbyło się uroczyste podsumowanie 18. edycji długofalowego programu rozwoju oświaty w gminie Kowalewo Pomorskie. Uroczystość odbyła się w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Kowalewie Pomorskim. Dziennikarze GimTV obecni na miejscu specjalnie dla Państwa przygotowali krótką relację z wydarzenia. Zapraszamy.
W poniedziałek 20 października odbyło się uroczyste podsumowanie 18. edycji długofalowego Programu Rozwoju Oświaty w gminie Kowalewo Pomorskie. Dzięki programowi uczniowie lokalnych placówek oświatowych otrzymują jednorazowe stypendia za szczególne osiągnięcia, to jest uzyskanie najwyższych miejsc w wojewódzkich bądź gminnych konkursach przedmiotowych. Nagroda ta jest dużym wyróżnieniem dla uczniów, jak i ich nauczycieli. Oprócz uzdolnionych uczniów z terenu całej gminy, w uroczystości wzięli udział również ich rodzice, dyrektorzy i nauczyciele szkół, a także zaproszeni goście. Wojewódzki kurator oświaty, pani Anna Łukaszewska i przewodniczący Komisji Oświaty, pan Jerzy Koralewski. Wyróżnienia za osiągnięcia w roku szkolnym 2013-2014 uzyskali następujący uczniowie i absolwenci Publicznego Gimnazjum imienia Jana Pawła II w Kowalewie Pomorskim. Klara Żurawska, laureatka konkursów przedmiotowych z biologii i historii, laureatka ogólnopolskiego konkursu Losy Żołnierza i Dzieje Oręża Polskiego oraz zdobywczyni trzeciego miejsca w konkursie matematycznym Liga Zadaniowa. Miłosz Wojciechowski, laureat konkursu przedmiotowego z historii. Patryk Rudnicki, laureat konkursu przedmiotowego z historii. Agata Dębińska, laureatka konkursu przedmiotowego z geografii. Małgorzata Łabich, laureatka konkursu przedmiotowego z wiedzy o społeczeństwie. Aleksandra Łabich, uczennica wyróżniona w konkursie matematycznym Liga Zadaniowa. Paweł Jasieniecki, zdobywca trzeciego miejsca w konkursie matematycznym Liga Zadaniowa. Karolina Kałon, uczennica wyróżniona w konkursie matematycznym Liga Zadaniowa. Wśród nagrodzonych znaleźli się również absolwenci gminnych szkół podstawowych, którzy w tym roku zasilili szeregi klas pierwszych naszego gimnazjum. Podczas uroczystości wyróżniono również nauczycieli, którzy sprawowali opiekę nad gimnazjalistami przygotowującymi się do konkursów. Panią Ewę Nowakowską, panią Marzennę Okrucińską, pana Tomasza Burchlej, panią Krystynę Bartoszyńską, panią Agnieszkę Chościńską, panią Justynę Sankiewicz i pana Jacka Olszewskiego. Uroczystość podsumował koncert chóru publicznego gimnazjum, którego opiekunami są pani Arleta Żuławska-Jastrzębska oraz pan Mariusz Wardeński. Młodzież zaprezentowała kilka utworów, m.in. hymn naszej szkoły, którego autorem muzyka i słowa jest nauczyciel pan Mariusz Wardeński. Występ doskonale uzupełniły solistki Julia Bąk i Karolina Zielińska oraz Karolina Kałon i Natalia Konieczna. Wszystkie dziewczęta świetnie zaprezentowały swoje umiejętności wokalne, a Natalia dodatkowo grę na gitarze. Serdecznie gratulujemy wszystkim nagrodzonym i życzymy kolejnych sukcesów.
Przedstawiciele społeczności Publicznego Gimnazjum im. Jana Pawła II w Kowalewie Pomorskim wzięli udział w czwartym wojewódzkim spotkaniu samorządów uczniowskich pod tytułem Głos należy do Ciebie. Wydarzenie zorganizowane było przez Kujawsko-Pomorskie Kuratorium Oświaty oraz Muzeum Okręgowe w Toruniu. Tematem tegorocznego spotkania była pasja, która jest drogą do sukcesu w życiu zawodowym i prywatnym. Młodzież naszego gimnazjum ma okazję do rozwijania swoich zainteresowań i pasji poprzez wiele różnych ciekawych zajęć pozalekcyjnych. Doskonałym przykładem aktywności uczniów jest nasza szkolna telewizja GimTV. Dziennikarze Weronika i Martin, obecni podczas piątkowego spotkania, zostali dostrzeżeni przez organizatorów konferencji. TVP Bydgoszcz, przygotowując materiał ze spotkania, wykorzystała działalność kowalewskiej młodzieży jako przykład realizowania swoich pasji. Zachęcamy Państwa do obejrzenia relacji przygotowanej przez telewizję regionalną.
Co chciałaby Pani przekazać uczniom naszego gimnazjum na temat pasji?
Jeśli chodzi o pasję, to do wszystkich dzisiaj szczególnie kieruję te słowa, że warto mieć pasję. Pasje pomagają nam w życiu. To na pewno jest dobry czas zapełniony, dobrze spożytkowany, jeśli mamy jakieś zainteresowania. Nie tylko nam pomagają, ale rozwijają nas i wewnętrznie nasze życie, i poznawczo. Więc zachęcam, aby te pasje były, aby także inspirować działania w szkole, które zachęcą innych uczniów do właśnie posiadania swoich pasji, aby także w gimnazjum dokonywać takich spotkań, w których będziecie te pasje prezentować. To jest niezwykle ważne, abyśmy wiedzieli o innych naszych koleżankach, kolegach. Często, gdy oni nam będą o tych pasjach opowiadać, to odkryjemy, że wiele jest ciekawych rzeczy, o których my nawet nie wiedzieliśmy, bo przecież każdy te pasje ma różne, więc warto o nich mówić, warto je prezentować, ale bardzo mi zależy także, aby samorząd uczniowski inicjował takie działania, w których będzie mówiło się o pasjach i o spędzaniu wolnego czasu. Aby one były realizowane w szkole, aby można było łączyć pasje także z nauką, ale także w zajęciach pozaszkolnych, bo przecież każdy znajduje także dla siebie czas poza szkołą czy w okresie wolnym od nauki. Mam na myśli wakacje, ale zawsze jest to wartość dodana, jest to wartość dla nas, dla naszego rozwoju.
A czy mogłaby Pani powiedzieć coś o swoich pasjach, jakichś wydarzeniach z nimi związanych?
Ja tych pasji miałam wiele na przestrzeni swojego długiego życia w szkole, ale do dzisiaj też mi to zostało. To były tańce, tańczyłam w zespole, był to taniec towarzyski, występowałam także w chórze, więc te artystyczne bardzo mnie interesowały. Do dzisiaj pozostał taniec moją pasją, a także literatura, a dokładnie wiersze.
Bardzo dużo tych wierszy pisałam, wiersze zawsze lubiłam. Teraz już wierszy nie piszę, ale bardzo korzystam z twórczości mojej mamy, jak również takie długie wieczory przy książce, dobrej książce, która też jest pasją, a także przy właśnie wierszach, przy takich utworach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
W środę 29 października bieżącego roku miało miejsce uroczyste przekazanie społeczeństwu naszej gminy najnowszego obiektu sportowego – pływalni. W wydarzeniu wzięły udział lokalne władze samorządowe, zaproszeni goście, a także przedstawiciele naszej społeczności szkolnej, także dziennikarze GimTV. Zapraszamy do obejrzenia relacji z wydarzenia.
Proszę o uwagę. Serdecznie witam na uroczystym otwarciu pływalni w Kowalewie Pomorskim. Zapraszam Państwa śmiało, gwarantuję, że nikt nie zostanie wyrzucony, gdyż miał już miejsce pierwszy skok do wody, a największym śmiałkiem okazał się pan burmistrz Andrzej Grabowski.
Ale jestem przekonany, że to, co zrobiliśmy, zrobiliśmy to dla młodzieży. Nie żałuje się żadnej złotówki, jeżeli robimy to dla naszego młodego pokolenia.
I na 3, 4, żeby spadło. Jeszcze, no, 3, 4.
Ten obiekt jest piękny i cieszę się, że wkrótce będziemy mogli z niego wszyscy korzystać.
Wolontariusze akcji Wolo Weekend Spacer z psem kontynuują swoje działania również w nowym roku szkolnym. Podobnie jak w roku ubiegłym, w każdy weekend odwiedzają czworonożnych podopiecznych w gminnej przychowalni dla psów. Tam wyprowadzają psiaki na spacery i stwarzają im możliwość kontaktu z człowiekiem, którego tak czworonogom brakuje. W tym roku szkolnym grupę tworzy 8 doświadczonych wolontariuszy, a także 9 nowych członków, głównie z klas pierwszych i drugich. Wszyscy mają za sobą pierwsze spacery z psiakami. Zarówno wolontariuszom, jak i czworonogom wspólne spędzanie czasu wolnego przynosi ogromną frajdę. Z okazji Światowego Dnia Zwierząt wolontariusze przy współpracy ze Stowarzyszeniem Przyjazna Buda z Golubia Dobrzynia zorganizowali zbiórkę karmy i akcesoriów dla psiaków z przychowalni. W rezultacie udało się zebrać prawie 100 kg suchej oraz 12 puszek mokrej karmy. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy włączyli się w zbiórkę. Jednocześnie zachęcamy Państwa do odwiedzania strony przychowalni, na której znajdziecie aktualne informacje i zdjęcia piesków gotowych do adopcji. Może ktoś z Was znajdzie tam swojego przyjaciela.
Oprócz wielu ciekawych form zajęć pozalekcyjnych, uczniowie mają możliwość rozwijania swoich zainteresowań poprzez uczestniczenie w różnego rodzaju wycieczkach. Dziennikarze GimTV uczestniczyli w zajęciach fotograficznych, które specjalnie dla nich poprowadził pan Dawid Brożek. Młodzież spotkała się z prowadzącym na malowniczej polanie, perełce naszego regionu Celmerówce koło Leśna. Uczniowie wysłuchali opowieści o fotografii przyrodniczej, którą pan Dawid pasjonuje się i zajmuje. Poznali tajniki tej niezwykle trudnej, ale za to zjawiskowej sztuki, dzięki której mamy okazję podziwiać różnorodność i piękno polskiej przyrody. Fotograf uchylił nieco rąbka tajemnicy i opowiedział o serii zabiegów, dzięki którym uzyskuje się tak spektakularne efekty. Podsumowaniem spotkania była zabawa sprzętami, które udostępnił gimnazjalistom ich właściciel. Serdecznie dziękujemy panu Dawidowi za poświęcony czas i wprowadzenie w magiczny świat fotografii przyrodniczej. Liczymy na więcej.
Nasza szkoła bierze czynny udział w wielu akcjach charytatywnych. W tym roku szkolnym nasza placówka objęła pomocą 15-latkę z Kamerunu. W gimnazjum przeprowadzona zostanie zbiórka, z której pieniądze zostaną przekazane na konto Fundacji Watatu. Ta zbiera fundusze, aby pomóc ludziom zmagającym się z problemami występującymi w Afryce. Dzięki naszemu wsparciu finansowemu dziewczynka będzie mogła uczyć się. Jest to dla niej jedyna szansa, by poznać świat i wyjść z analfabetyzmu. W imieniu koordynatorki akcji, pani Malwiny Sikory, apelujemy do wszystkich, aby otworzyli swoje serca i pomogli wesprzeć naszą podopieczną.
Nowo wybrany we wrześniowych wyborach samorząd uczniowski prężnie działa i stara się umilić gimnazjalistom ich czas po lekcjach. We wtorek, 28 października, członkowie samorządu uczniowskiego zaprosili uczniów na dyskotekę halloweenową. Mimo tego, że frekwencja nie dopisała, przybyli uczniowie bawili się w takt muzyki serwowanej przez Karolinę Kałoń, Jakuba Barańskiego oraz Jakuba Manikowskiego. Zobaczcie sami.
Czas, to nasz świat, to nasz styl, to miliony
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym miesiącu.
Dziękujemy za uwagę i już dziś zapraszamy za miesiąc na kolejny odcinek Gimnazjalnych Wiadomości.
Do zobaczenia.
Weronika.
Agata.
Halloweenowe pozdrowienia!